We fragmencie tym dostrzec można, rzecz jasna, wpływ brytyjskiej tradycji komicznego postrzegania sfery seksualności i cielesności, zapoczątkowaną już w dziejach i myślach pana Tristrama Shandy Laurence'a Sterna, a kontynuowaną choćby przez Jamesa Joyce'a, którego osobistym sekretarzem Beckett był swego czasu. Zresztą cały Sen o kobietach pięknych i takich sobie jest świadectwem fascynacji twórczością autora Ulyssesa. W drugiej powieści, w Murphym, tytułowy bohater, Irlandczyk, mieszka w Londynie wraz z przyjaciółką Celią, śliczną prostytutką, która, chcąc porzucić swój zawód, usilnie namawia Murphy'ego, by ten znalazł przyzwoitą pracę. Murphy zatrudnia się w końcu jako <clears throat> pielęgniarz w miejscowym szpitalu psychiatrycz- psychiatrycznym. Szybko jednak ulega fascynacji zamieszkującymi go pacjentami, ich stanem umysłu. Widzi w nich bowiem nie ludzi wyrzuconych poza system dobrodziejstw, lecz tych, którzy zbiegli przed kolosalnym fiaskiem. Ostatecznie Murphy ginie wskutek wybuchu gazu. Jego prochy trafiają do Dublina, nie na cmentarz jednak, lecz do pubu, gdzie rozsypują się po podłodze w trakcie awantury. W obu powieściach zarówno jej bohaterowie, jak i opowiadający o ich losach narrator ustawicznie podkreślają swą niechęć do fizycznej strony istnienia. Posługując się zaproponowaną wcześniej metaforą, powiedzieć można, że zarówno owad, jak i badacz wskazują, że istota owada człowieka leży poza sferą cielesną. Mamy tu zapowiedź pewnej konstatacji, która będzie miała ogromne znaczenie w późniejszych utworach Irlandczyka. Ciało może tylko upadać, marnieć, rozkładać się. Świat zewnętrzny zaś jest tych upadków areną. W następnym utworze, pisanym już po francusku w powieści Łot, znajdujemy takie oto stwierdzenie. Proste zamki otworzyć mogą skomplikowane klucze, skomplikowanych zamków proste klucze nigdy. Zdanie to odnosić możemy zarówno do samego tekstu, bo jest trudny i łatwe, efektowne interpretacje, wytrychy, jak ta, którą przywołałem na samym wstępie, na niewiele się tu zdadzą, jak i do przedmiotu, obiektu, którym się zajmuje autor, do człowieka. Obserwator, narrator zmniejsza dystans dzielący go od obiektu, od łota, podkreśla bowiem, że wszystko to, o czym mówi, zrelacjonował mu sam bohater, sam Łot. Wróćmy jednak do skomplikowanych zamków i prostych kluczy. Zamkiem jest oczywiście natura, istota bytu człowieka, w tym przypadku człowieka o imieniu Łot. Zauważmy, że what brzmi w języku angielskim dokładnie tak samo jak what, czyli co. Co jest zaś prostym kluczem? To wszystkie wyobrażenia na temat człowieka, jego istoty, wszystkie mity, religie, teorie naukowe i mniej naukowe, utarte przekonania, oficjalne systemy aksjologiczne, cały świat kultury.
W Łocie znajdziemy między innymi komiczną scenę obnażającą nędzę, paradoksy i absurdy katolickiej refleksji teologicznej. Oto nasz bohater, Łot, zajmuje miejsce w pociągu mającym go zawieźć w okolice posesji pana Nota, u którego ma podjąć pracę. W czasie jazdy dosiada się do niego niejaki pan Spiro i inicjuje dość osobliwą rozmowę. Właściwie monolog.
Jestem redaktorem Crux, rzekł pan Spiro, wysokonakładowego miesięcznika katolickiego. Nie płacimy honorarium za artykuł, ale wynagradzamy autorów w inny sposób. Ogłoszenia w naszym piśmie są czymś bardzo wyjątkowym. Jesteśmy w stanie trzymać tonsurę nad powierzchnią wody. Mamy bardzo ładne konkursy z nagrodami. Ciężkie czasy, wino chrzci się wodą. Nasze konkursy, nabożne w charakterze, więcej z nich pożytku niż szkody. Jeden przykład. Ułóżcie z czternastu liter świętej rodziny pytanie i odpowiedź. Prawidłowe rozwiązanie? Ma z Jozue Ria Fe. Albo co wiecie o zaklinaniu, adiurcji, ekskomunikacji, maledykcji i krokie anatemie węgorza z Como, kurewerów z Lyon, szczurów z Lyonu, ślimaków z Macon, robaków z Como, pijawych z Lozanny i gąsienic z Lazanu? Ja osobiście jestem neojanotomistą, wcale się z tym nie kryję, lecz nie do tego stopnia, żeby mi to przeszkadzało w podbojach mi własnych. Po dextrom destra sed sinistra, co za małostkowość. Nasze ławy stoją otworem frajerom wszelkiej maści i wyznania, zaś wolnomyśliciele figurują na naszej liście zasłużonych. Duchowa lewatywa dla zatwardziałych dewotów, mój osobisty wkład w dodatkowe odkupienie, to coś tak giętkiego, tak elastycznego, że nawet prezbiterianie zrobiłby z niej użytek bez bólu. Wyciągnął jakiś papier z kieszeni i odczytał. Lourdes, Dolne Pireneje, Francja, ser. Szczur albo jakieś inne zwierzątko zjada kawałek wyświęconego opłatka po pierwsze, czy przyjmuje do siebie prawdziwe ciało, czy nie. Po drugie, jeśli nie, w co się on zamienił. Po trzecie, jeśli tak, co się z nim stanie. Szczerze oddany Martin Ignatius Mackenzie, autor Sobotniej Nocy Bohatera Podatkowego. Pan Szpiro odpowiedział teraz na te pytania, to znaczy odpowiedział na pytanie numer jeden i pytanie numer trzy. Odpowiedział obszernie, czerpiąc z następujących źródeł: Święty Bonaventura, Piotr Lombard, Aleksander Hales, Sanchez, Suarez, Enno, Soto, Diana Cosina i Nancy. Miał bowiem wolny czas.
W Łocie mamy do czynienia z kolejnym krokiem, jaki Beckett stawia na drodze do całkowitego odseparowania swego bohatera, owada, człowieka, któremu się przygląda od otoczenia. Narrator jest wciąż wobec niego zewnętrzny, wciąż wypowiada się w trzeciej osobie, sam Łot natomiast zostaje już umieszczony w dziwacznej, tajemniczej posiadłości należącej do pana Nota, którego jest jednym ze służących. Postać Nota zapowiada przyszłego Godota, na którego będą czekali Wladimir i Estragon. Postać, o której nie da się powiedzieć nic ponad to, że gdzieś jest, prawdopodobnie. Watt zostaje odizolowany od świata i tam, w murach dworku i przy przylegającym doń ogrodzie, może oddawać się nie życiu pośród ludzi, tylko życiu pośród myśli. Bo też Beckett, zdaje się, już znalazł tę sferę ludzkiego życia, której będzie się od tej pory przyglądał. Będzie eksplorował i pisarsko eksploatował doświadczenie życia. Życia rozumiane, rozumianego jednak nie jako ciąg perypetii, zdarzeń i relacji między człowiekiem a światem. Nie będzie przyglądał się swemu obiektowi w naturze, człowiekowi w jego naturalnym środowisku, człowiekowi pośród innych ludzi, człowiekowi działającemu. Jego uwaga skupi się na naturze człowieka i jego zdolności, a raczej braku zdolności, do zgłębiania i poznawania samego siebie. Zgłębiania własnej istoty, czymkolwiek miałaby ona być lub czymkolwiek miałaby nie być. Beckettowscy bohaterowie kierują swe zapędy poznawcze w głąb własnej jaźni, w głąb świadomości, by tam odnaleźć to, co pozwala im mówić o sobie ja. Począwszy od Watta, wszyscy kolejni bohaterowie będą wykazywać podobne cechy. Będą nosili imiona zaczynające się na M lub W. Wcześniej był Murphy, potem Watt, następnie są Molloy, Moran, Malone, McMahon, Mahood, Warren, Winnie, Willie. Będą zniedołężniali, kalecy, zarówno na ciele, jak i umyśle. Wszyscy będą narratorami powieści. Sytuacja wypowiada- wypowiadania bądź spisywania historii będzie wyraźnie zarysowana. Będą przebywać sami w pustych pomieszczeniach, zazwyczaj niedługo po śmierci kogoś z rodziny, matki lub ojca, a ich działanie sprowadzać się będzie tylko do opowiadania tego, co widzą, tego, co pamiętają oraz tego, co sobie wyobrażają. Wreszcie będą się gubić we własnych wypowiedziach. Powracając do naszej metafory, do naszego owada, okaże się, że zostaje on odizolowany od świata zewnętrznego. Pozostaje w zamknięciu, z którego nie wychodzi. Nie ogląda świata, nie uczestniczy już w jego wydarzeniach. Po drugie, badacz, ten, który chce zgłębić jego istotę, utożsamia się ze swym obiektem. Obserwator i obiekt obserwowany stają się jedną i tą samą osobą, bytem, w efekcie czego otrzymujemy relację z pierwszej ręki. Tym, kto mówi, jest ja. Tym, o czym się mówi, jest ja. Wnikliwy słuchacz w tym momencie powinien zadać pytanie. Po jaką cholerę zaznaczać, że wszyscy bohaterowie noszą imiona o inicjałach M lub W? Otóż w tej decyzji pisarskiej kryje się pewien dość istotny symbol. Litery M i W graficznie przywołują osiemnastą literę alfabetu greckiego, sigmę. M i W to jakby przewrócone, upadłe, na wznak bądź twarzą do ziemi sigmy. Sigma zaś to inicjał imienia Becketta Samuela.
Nie twierdzę rzecz jasna, że ów symboliczny zabieg to sygnał autobiograficzności prozy Becketta. Taka supozycja pozostaje nieuprawomocniona. Chyba, chyba żeby przyjąć, iż autobiograficzne lub prędzej autotematyczne są te fragmenty, w których Molloy, Malone i pozostałe postaci zmagają się ze słowami. Mówią o trudzie, z jakim przychodzi im formułować myśli, nazywać zjawiska, opisywać zdarzenia.